Niesamowite. Ja naprawdę pytałem się, kilka razy się pytałem, ja mówię, ile? A ona mówi 520 milionów. Ja mówię, niech pani sprawdzi. Mówię, jak 520 milionów? Także będziecie pierwsi, wam to powiem. I ona... Wiem, że będą wszyscy chcieli pożyczać ode mnie teraz, ale trudno. Mówię, niech pani to na pewno sprawdzi jeszcze raz. I ona sprawdziła jeszcze raz i mówi, tak, mówi, 520 milionów jest do wygrania. No to ja mówię, dobra, to proszę, wziąłem ten kupon i czekam teraz. I jeżeli ja wygram te 520 milionów, to ja postanowiłem, że 500 milionów rozdam, a zostawię tylko 20. Także kochani, piszcie pierwsze 500 osób, które do mnie napisze tutaj, to z tego ma po milionie. Prawdopodobieństwo trafienia 520 milionów jest 1 do 139 milionów, czyli większe prawdopodobieństwo jest, że ktoś kupi moją książkę i przeczyta ją 27 razy z rzędu i będzie się 27 razy z rzędu śmiał w tych samych miejscach. Tu jest większe prawdopodobieństwo, dlatego polecam moją książkę, czekając na milion ode mnie. Oczywiście możecie poczytać tę książkę i się trochę pośmiać. A ja idę zobaczyć, czy w domu wszyscy zdrowi, bo ostatnio ten <laughs> grypa u nas panowała. Na razie, cześć. Ale jak widać, nie tylko grypa.